Ain't my kind of music ordinarily, but seeing it's Mardi Gras, what the hell? Well, goddamn, Billy Jack, I didn't expect to see you.
Tu mamy tutaj trzech kolesi do zlikwidowania.
How's that waking out for you?
Najpierw tego zlikwidujemy, chociaż on nie jest naszym celem, ale on ma diamenty, które musimy odzyskać.
Can't remember last time I seen the sun.
Może się ukraść.
I suppose we do.
Tutaj pójdziemy spokojnie za nim na począteczek.
This is one of the most important elections of our lifetime. I grew up in New Orleans. I was your congressman for sixteen years, senator for twelve.
Musimy ochraniać e, tego cepa tam, co jest.
I've been proud to serve Secretary of the Interior four years.
On po jakichś piętnastu minutach snajper go zdejmie, więc mamy jakieś piętnaście minut.
And still I tell you this, the most important vote I ever cast real man, Tom Stewart's this November fifth.
Może nie całe, żeby unicestwić snajpera, którego też musimy zabić. No idź kurwa, na to czekasz, baranie.
Afraid of scientific research. Afraid of scientific research. Science cannot be stopped. If we slow our cloning program, we're only gonna lose our technology lead over our rivals.
Ofiary szuka pedał. No. Musimy go zdjąć lepiej tak, żeby nie było żadnej krwi. Tak więc albo otrujemy dziada, albo go zagoratuj-, zagoratujemy. Najlepiej będzie zagoratować go, mi się wydaje. Na taki klasyczny sposób, zaraz go weźmiemy. A, mam cię, kurwa. No. Dobranoc, mówimy panu. Nie będziemy się za niego przebierać, poniesiemy ciało. I schowamy tutaj. Walizkę, no to schowamy sobie na razie. Tutaj. A nasz futerał na karabin to możemy... No, możemy, możemy też... Albo weźmiemy ze sobą na razie. Teraz wybierzemy się... Do salsy. Kurde, salsa, tam jest salsa, no dobra, bierzemy do salsy, trochę zjemy salsy. Normalnie nas tutaj nie wpuszczą.
Sorry, partner. No costume, no entry, no money.
No problem. Okej. Tutaj musimy wejść. Czekajcie. No właśnie, tędy możemy wejść.
Kurwa. Zobaczył nas cep. A, wkurwiasz mnie koleś. Dobra, chodź. Chodź, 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 chodź. No. Nie było innej opcji, co nie? Nie dogadaliśmy się. Tutaj mamy jednego z tych chujów, którego musimy załatwić. Gdzie on kurwa jest? Nie leży gdzieś najebany. Trzy dupy. Powinien tutaj być. Jakim cudem go tutaj jeszcze nie ma? Ty chuju, wyłaź. Nie będę na ciebie tutaj czekał w nieskończoność. Brudasie ty. Nie podoba coś mi się tutaj. A może to nie tu? Nie, tutaj musi być, no. A nie, kurwa, zjebałem. Dobra. Wrócę. Kurwa, możemy wyjść tędy przecież. Zjebałem sprawę, przepraszam. Idź, Hitman. Sobie dupę. Koleś. Musimy iść do baru bluesowego. Mamy coraz mniej czasu, żeby zlikwidować tego kolesia. Mam jeszcze pięć minut nagrywania, więc muszę się pospieszyć, jeżeli chcę zdążyć. Aha, dobra. Kurwa, ile tu ludzi jest. Co dziwne, ja przez nich w ogóle się nie muszę przepychać, tylko idę normalnie. Heh. Dobra, po cichaczu wejdziemy. Tu mamy kibel, porządek. Czy nie wiem, deska cała obsrana. Że ja chyba to tu był. No, a tutaj sobie ludzie tańczą bez muzyki, no, też można. Teraz musimy się przekraść. Tak.
Sir, what are you doing with that door, sir?
Zamknąć mordę, ludzie. To jest wszystko tajne. Nie chcę mieć tutaj pieprzenia z nim.
No. Dobra. Przychodzę tak spontanicznie, nie przygotowałem się do tego zbytnio, ale pamiętam mniej więcej, gdzie to może być. No ta, mamy tego fiuta. Mam cię, kurwo. No. Długo nie pożyłeś. A ja teraz się stąd ulotnię. Twoja snajpa to chyba scout jest. No, skauta ma. Jebaniec. Teraz szybko, szybko. Snajpera zdjęliśmy, więc mamy już pół problemu mniej. Teraz zdejmiemy jeszcze taką dziwkę jedną. No i tego głównego kolesia, którego mamy zdjąć. Później nas z bralantami bierzemy i w nogi. Ta dziwka powinna być tutaj, a nie ma jej. Kurwa. Ja tu jej dam. Nie będę się pierdolił tutaj zbytnio. Jest suka. Nic nie widzieliście, panowie. No i teraz zdejmujemy fran- frajera. Szybko, szybko, dawaj, dawaj. Hitman, dawaj. Coś się ociągasz, mało trenujesz. Nasza snajpa zajebista. Dawaj tutaj, cieciu, wyłaź. Gdzie się kurwa kampisz, pedale? Chodź. No ja pierdolę, no. Nie, to można się kampić. Mam cię. Adios.
Walizeczkę im zostawię. Niech sobie wisi. Dobra, ja też cię widzę, chłopie. Ale nie chcę widzieć tej szpetnej mordy, więc pozwolisz, że pójdę stąd. Dobra, już spokojnie, panie władzo, już, już. Odchodzę z tego syfu. Tak mam cię w dupie. Szybko po neseser teraz lecimy. Neseser bierzemy i kończymy misję. Następny zakręt w lewo. Zobaczymy, jaką ocenę dostanę za ten burdel. Wątpię, żebym jakiś dobrą dostał, bo parę osób zabiłem. Chociaż nie musiałem. Chowaj dupę. No. Ale zajebiście. Yeah. Haha, no to na razie. Mission complete. O, jeszcze raz tylko oceny. O, kasownik, kurwa. Lubię tą ocenę. dziesięć minut z kawałkiem. Dobra jest. No, podoba mi się to. Zerowy rozgłos żadnych świadków, chociaż na profesjonalu grałem. Nie chwaląc się. Na razie. No.